Cześć i dzień dobry, zapraszam Was na mój makijaż ślubny. Moja skóra jest już przygotowana, także zaraz zaczynamy. Moja skóra jest po pielęgnacji i nałożyłam serum z witaminą C, no to teraz czas na podkład. Po wielu testach przeróżnych podkładów, w tym także konwencjonalnych, zdecydowałam się na naturalny podkład od marki Felicea. Mój jest w odcieniu sto trzydzieści trzy. Podkład najpierw rozprowadzam palcami, a później wszystko dokładnie blenduję za pomocą gąbeczki. I jak tutaj możecie zauważyć, ten podkład jest bardzo miękki, bardzo ładnie pracuje, nie ma żadnych problemów podczas rozprowadzania i bardzo ładnie wchłania i wtapia się w skórę. To, co polubiłam w tym podkładzie, to jest to, że on lekko zastyga, nie ma takiej formuły jak większość naturalnych podkładów, która jest po prostu tłusta i pracuje na skórze. Ten tutaj lekko nam zastyga, przez co nie, mamy takie wrażenie lekkości, no i nie mamy tej tłustej warstwy. To zastyganie nie jest na tyle mocne, aby utrudniło aplikację i tutaj wcale nie muszę się z tym nigdzie śpieszyć. I także nawet jeżeli dokładam produktu, to nie ma również tutaj problemu z rozprowadzaniem. Najmniej daję go na czoło, ponieważ jedyny minus tego produktu jest taki, że mm, lubi się gromadzić w zmarszczkach i te zmarszczki podkreślać. Tak więc ja sobie na czoło najmniej nałożyłam, a dokładam sobie tutaj na strefę T i jak widzicie nie ma najmniejszego problemu, wszystko bardzo pięknie się blenduje. Jeżeli chodzi o krycie tego podkładu, ono jest dla mnie w stu procentach satysfakcjonujące, jestem bardzo zadowolona. Jest to krycie średnie. Podkład zakrywa lekkie przebarwienia czy też jakieś plamki po wypryskach i nie stwarza efektu maski. Na co dzień to krycie dla mnie normalnie jest zbyt duże i nie potrzebuję takiego, ale właśnie na takie wyjście i na ślub okazało się to idealne. I tutaj zobaczcie efekt końcowy, wszystko bardzo ładnie wygląda, naturalnie. Ten podkład podczas ślubu i wesela po prostu sprawdził mi się idealnie, nie miałam żadnych problemów, także bardzo polecam. Następnym krokiem jest korektor i tutaj zdecydowałam się na produkty konwencjonalne i mam dwa korektory marki Tarte w odcieniach dwadzieścia siedem S i dwadzieścia dwa N. Najpierw aplikuję odcień dwadzieścia siedem S, ponieważ jest on trochę ciemniejszy i bardziej ciepły, dzięki czemu unikam szarości w miejscu cieni pod oczami. Moje cienie ogólnie są bardzo specyficzne, dlatego też mimo, że na co dzień używam naturalnych korektorów i ich krycie jest dla mnie wystarczające, tak w dniu ślubu chciałam mieć pewność, że przede wszystkim nie będę potrzebowała poprawek. Zależało mi także na wodoodporności z wiadomych przyczyn, ale także no, potrzebowałam większej trwałości niż na co dzień. Chciałam po prostu mieć pewność, że nic tam się pod tym okiem nie zadzieje, nic się nie ruszy i nie zmieni. W kącikach oka i na powieki aplikuję ten jaśniejszy odcień i tutaj idealny do takiej aplikacji okazał się pędzel do korektora z marki Amilie i bardzo ładnie i sprawnie mi to z tym pędzelkiem idzie i udaje się uzyskać naprawdę super efekt, bardzo ładnie, tak, bardzo ładne połączenie tych korektorów, wyblendowanie, więc naprawdę super.
Ten korektor mi także posłużył jako taka baza pod cienie i resztki korektoru też tutaj zaaplikowałam na środek twarzy, na strefę T, żeby tutaj troszkę lekko rozświetlić. No i ogólnie jestem bardzo zadowolona z tych, z tych korektorów, wszystko to bardzo ładnie się sprawdziło, bardzo ładnie połączyło się także z naturalnym podkładem i, i wszystko było ok. W kolejnym etapie zabieram się za pudrowanie skóry i w tym celu użyłam dwóch pudrów, które są absolutnie genialne, choć różnią się bardzo cenowo. Mamy tutaj puder wygładzający z marki Ilia oraz puder matująco-wygładzający z marki Amilie. Pudrem Ilia utrwalam przede wszystkim okolice oczu i korektor, ale także powieki, ale daję też go odrobinkę na strefę T. Jego formuła jest taka transparentna i lekko wygładzająca, dlatego też właśnie na tę strefę sprawdza się u mnie idealnie i bardzo dobrze przedłuża trwałość podkładu. Resztę twarzy dokładnie pudruję pudrem z Amilie, który ogólnie używam do codziennego makijażu, bo bardzo dobrze matuje skórę, ale nie w taki przesadny sposób, ale też lekko ją wygładza. Bardzo lubię ten efekt i jak widzicie, skóra wygląda na super utrwaloną, ale nie jest totalnie matowa. No i efekt końcowy jest po prostu przepiękny. Ja uwielbiam oba te pudry i dzięki nim ani razu nie musiałam poprawiać makijażu czy dokładać pudru aż do samej nocy. Ani razu wyglądało wszystko przepięknie. Tutaj też taka ciekawostka, że te pudry okazały się lepsze niż taki znany i bardzo sławny puder od Laura Mercier. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam, bo testowałam właśnie też ten do porównania. No i wygrały te naturalne. Są super. Następnym etapem w moim makijażu jest konturowanie, które raczej jest lekkim przybrązowieniem i do tego używam moich bronzerowych ulubieńców. Jest to bronzer prasowany w odcieniu Honolulu oraz bronzer rozświetlający w odcieniu Waikiki. Oba produkty są od marki Lily Lolo. No i na skórę nakładam mieszankę obu tych produktów. Na pędzel daję trochę bronzera prasowanego i trochę rozświetlającego. I ten rozświetlający ma taki przepiękny, ciepły odcień i wygląda po prostu świetnie i lekko, zwłaszcza właśnie na lato. No i bronzerem podkreślam głównie kości policzkowe, lekko żuchwę oraz trochę także czoło. No i tutaj chcę, chcę Wam zwrócić uwagę po prostu, jak przepięknie ten, ten bronzer, a raczej połączenie tych bronzerów wygląda i bardzo delikatnie i subtelnie podkreśla te kości policzkowe, jednocześnie mając taki ciepły odcień. Uwielbiam, uwielbiam to połączenie, ale oba samodzielnie też są bardzo fajne. Następnie aplikuję róż i tutaj jest to już mój także ulubieniec i jest to produkt mineralny od marki Amilie, odcień Gold Strawberry.
Ten odcień po prostu uwielbiam i sprawdzi mi się on na ślubie, ale także przez całe lato i wpada on w takie lekkie pomarańcze, ale dodatkowo ma złote drobinki rozświetlające, takie delikatne, co jeszcze bardziej dodaje uroku i po prostu super wygląda na twarzy. Zabrałam też ten róż ze sobą na wakacje i ogólnie po prostu jest to mój hit, mój ulubieniec, także bardzo Wam polecam i naprawdę przepięknie wyglądał. Kolejnym krokiem jest aplikowanie rozświetlacza i tutaj znowuż użyłam produktu Amilie. Jest to sypki rozświetlacz w odcieniu Moonlight. Ten rozświetlacz aplikuję pędzlem też z Amilie i najlepiej właśnie się sprawdza, jak lekko go tak wklepuję. No i on ma takie piękne złotawe drobinki i na, na skórze tworzy efekt tafli, która przepięknie odbija się w świetle. Jego ogromną zaletą jest to, że nie rzuca się mocno w oczy, kiedy patrzymy na skórę w świetle dziennym, ale za to pięknie i subtelnie się mieni, jak tylko skóra złapie gdzieś odrobinę światła. Także jestem z niego bardzo zadowolona i też super wyglądał na zdjęciach. Teraz czas na brwi i tutaj postawiłam na paletkę do brwi od marki Coral Caramel i jest to paletka z numerem dwadzieścia osiem, ale oprócz tego użyłam także żelu do brwi od marki Neve i ten odcień jest zero cztery. Ta paletka do brwi jest świetna, choć w zasadzie tak głównie używam tylko jednego cienia, tego najciemniejszego. Jest on po prostu świetnej jakości, dobrze napigmentowany, ogólnie wszystkie te trzy. No i przede wszystkim te cienie są trwałe. Ja aplikuję je zazwyczaj na mokro, mam lekko zwilżony pędzelek i wtedy naprawdę brwi wyglądają tak samo przez cały dzień, nic się nie ściera. Podoba mi się również odcień tego, tego cienia najciemniejszego i po prostu pasuje on do moich włosów. Na koniec lekko utrwalam włoski żelem do brwi i jestem zaskoczona tym, jak fajnie ten żel utrwala i jednocześnie dodatkowo je podkreśla, bo jest to żel skoloryzowany po prostu. No i jest to produkt naturalny, a sprawdza się po prostu super, zarówno sam w sobie, jak i z duetem z cieniem do brwi, więc także polecam i też to się stał mój taki codzienny ulubieniec. Ok, teraz zabieram się za makijaż oczu. I w dniu ślubu postawiłam na idealną paletkę, którą odnalazłam chyba miesiąc przed. I jest to piękna paleta od marki Ilia i ma dokładnie takie odcienie, jakich potrzebowałam. Generalnie nie chciałam mocnego makijażu oczu, chciałam postawić na lekkie brązy i przede wszystkim rozświetlenie i blask. A tutaj mamy brązowe cienie matowe, ale też dwa cienie bardzo połyskujące, więc idealne.
Jak zwykle to u mnie bywa, makijaż oka ma być prosty i szybki, nie inaczej było również u mnie na ślub. No więc na załamanie powieki aplikuję po prostu jasny cień brązowy i lekko go wyciągam do brwi, do góry. Następnie sięgam po brązowy cień z drobinkami i aplikuję go bardziej w zewnętrznym kąciku. Kolejnie podkreślam rzęsy czarną kredką z Lily Lolo i tę kredkę po prostu blenduję do góry, rozcieram ją. Dzięki temu przyciemniłam sobie linię rzęs, ale też kolejny cień będzie bardziej napigmentowany. Rozcieranie kontynuuję, dokładając najciemniejszy brąz z paletki i robię taką trochę roztartą kreskę, taką zadymioną kreskę. Rozcieram ją lekko ku górze i, i do góry, wszystko ze sobą ładnie blenduję. No i na koniec sięgam po najjaśniejszy cień, ten połyskujący, aplikuję go w wewnętrznym kąciku, żeby wszystko ładnie rozjaśnić, ale też troszkę go daję na dolną powiekę. No i jakieś tam ostatnie poprawki, dokładanie troszkę tego, tego cienia z drobinkami. No i w zasadzie to jest wszystko i tak właśnie wygląda ten makijaż. Dopełnieniem makijażu oka jest oczywiście tusz do rzęs i tutaj także postawiłam na swojego ulubieńca, czyli tusz z Lily Lolo. Osobiście nie zależało mi na jakimś ogromnym podkreślaniu rzęs, nie doklejałam też żadnych kępek sztucznych czy innych rzeczy. Po prostu postawiłam na swoje rzęsy naturalne i lekko je podkreśliłam swoim tuszem, który używam od dawna i który znam i wiem, że nie zrobi mi żadnej niespodzianki, nie zabrudzi, nie zrobi pandy i po prostu będzie trwały i wytrzyma te kilka godzin. Tutaj możecie zobaczyć efekt końcowy zarówno tuszu do rzęs, jak i całego makijażu oka. Jest delikatnie i po prostu tak jak lubię i, i czuję się dobrze. No i czas na ostatnią rzecz, czyli makijaż ust. I tutaj wybrałam sobie dwa takie produkty, pomadki płynne od marki Coral Caramel. I jest, są one w dwóch odcieniach. Ten jaśniejszy to jest osiemset czterdzieści dwa, a ten ciemniejszy to osiemset czterdzieści pięć. I ja sobie zrobiłam taką troszkę mieszankę tych dwóch odcieni, ponieważ wtedy wyszedł mi taki, który bardziej mi odpowiadał. I najpierw aplikuję ten odcień jaśniejszy, czyli odcień osiemset czterdzieści dwa, a później będę nakładać osiemset czterdzieści pięć. I generalnie zdecydowałam się na te pomadki, dlatego że one są, e, może nie jakoś super trwałe, ale na pewno trochę zastygają. Trzeba im dać tak około dwadzieścia minut, ale później już, e, dość długo wytrzymują na ustach, no i nie robią po prostu, wiecie, takich odznaczeń. E, są po prostu tak lekko zastygnięte, co było dla mnie dość ważne.
No i tutaj pokazuję Wam już efekt końcowy, cały mój makijaż, który właśnie miałam na ślubie, wykonany w sumie w większości kosmetykami naturalnymi. Mi osobiście on bardzo się podobał, bardzo dobrze się w nim czułam. Ja nie miałam tak, takiego podejścia, że chcę wyglądać jakoś inaczej na swoim ślubie, że chcę po prostu być bardzo umalowana, mieć bardzo mocne, mocne oczy, czy po prostu wyglądać inaczej niż na co dzień. Miałam troszkę inne podejście, chciałam wyglądać po prostu tak, jak wyglądam zazwyczaj, tak jak sama się maluję. No i myślę, że wyszło bardzo fajnie i, i bardzo cieszę się, że podjęłam taką decyzję. Mam nadzieję, że filmik Wam się mm, przyda. No i dziękuję Wam za oglądanie. Dajcie znać, jak było z Waszymi makijażami ślubnymi. Czy byłyście zadowolone, czy może też nie. Pozdrawiam Was i buziaki.